Czas naładować Uriziel, ale zanim to jeszcze pogadamy sobie
Za potęgę magii!
z Riordianem. W ogóle nigdy z nim nie pogadałem, nie przywitałem się z nim tak naprawdę.
Witaj, magu.
Jestem Riordian, alchemik. Zgaduję, że szukasz magicznego napoju.
Tak, nie ma to jak przedstawić się po długiej znajomości. <laughs>
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
No i możemy z nim handlować i on w sumie ma najciekawszą rzecz, to raczej będzie napój przyspieszenia, który pozwala sprintować przez 5 minut aż. A to nawet nie pamiętałem, że takie eliksiry tutaj są. Wydawało mi się, że dopiero w dwójce są eliksiry pozwalające sprintować przez 5 minut. Aha, nie, to ja tego nie chcę. No i w sumie możemy tak zrobić. I tak dużo więcej kupiłem niż potrzebujemy. No i idziemy po raz pierwszy. Mogliśmy tutaj <laughs> wcześniej zejść, ale nie było po co. Idziemy do tej wielkiej góry rudy, którą magowie tutaj przechowują. Mają wobec niej wielkie zamiary, ale niestety będą musieli je <laughs> zmienić. Tak, taka spora całkiem jaskinia. Tutaj jak się spadnie na dół, to nic nie ma, więc nie ma po co spadać. A jeszcze trochę dalej idziemy. Tutaj zaraz pojawią się chyba bryłki rudy. O, można sobie pozbierać.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Już nie będę tego robił.
Inni nie powinni.
No i Milten na nas czeka.
Masz miecz i zaklęcie? Do zobaczenia!
Tak. Tak, mam, ale jeszcze pokażę tą bryłę rudy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W sumie wydaje mi się, że nie jest aż taka wielka. No, tak wygląda. Góra rudy. Tu
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
na górze powinien stać Kronos, ale co ciekawe, w miejscu, gdzie jest krata, to takie dziwne, zamazane tekstury się pojawiają. Nie da się zobaczyć, co tam jest. Ciekawe dlaczego tak to wygląda.
Już dość tej paplaniny.
Dobra, weź tę bryłkę, bo z Miltenem nie możemy pogadać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Za potęgę magii!
No i ładujemy Uriziel.
Proszę, oto ono. Jesteś gotów?
Nie, ale nie mamy wielkiego wyboru. Teraz albo nigdy.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Zatem do dzieła.
Do tego nie mieszać.
Rozdział 6. Leże śniącego.
Gotowe.
Niesamowite. Ten szary kryształ rozbłysnął pięknym błękitem.
Tak, obejrzyjmy miecz z bliska.
To dobry znak. Wygląda na to, że cała energia z kopca została przeniesiona na miecz. Ale nasze działania zwróciły uwagę strażników. Teleportuj się stąd, natychmiast.
A co z tobą?
O mnie się nie martw. Coś wymyślę. Uciekaj stąd. Już!
No w sumie moglibyśmy ci też dać jakiś teleport, bo mamy ich trochę.
Za potęgę magii. Do zobaczenia.
No ale cóż. Tak, no niestety teraz nowy obóz też jest na nas zły. <laughs> Także nie mamy już prawie przyjaciół. No i mamy Uriziel. To starożytny miecz Uriziel został magicznie naładowany. I zadaje obrażenia od magii i od ognia. To co ciekawe, to chyba nie zadaje takich zwykłych obrażeń. Zadaje ich 120 aż. Od magii i od ognia 30. No ale niestety jest mieczem dwuręcznym, więc będziemy wolniej nim bić. No i nie nauczymy się też mistrzowsko posługiwać bronią dwuręczną, więc też szkoda, bo wtedy fajnie wygląda animacja i trochę szybciej bezimienny uderza. Ale teraz mając nowy rozdział, nową broń, to się przeniesiemy może do magów ognia.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No, znaleźliśmy tę runę.
Hej, ty! Co tu robisz?
Hej, ty!
Uciekaj, albo wezwę straż.
Podejrzewałem, że prędzej czy później ktoś spróbuje użyć pentagramu. Ale w odróżnieniu od tego zdradzieckiego kowala Stone'a, ciebie już nie potrzebujemy.
Gdzie jest Stone?
Hej, ty! Za kratkami. Nie masz tu czego szukać. Ale ciebie czeka miły, przytulny grób. Brać go, chłopcy! Posiekać go!
No nie, co ty robisz? O, coś się chyba popsuło. Nie wiem czemu tutaj.
Twoi
Aha, włączyła nam się rozmowa z Gomezem. A ciekawe, czemu Gomez nas tutaj zaczepił, bo chciałbym z nim pogadać normalnie.
Co zamierzasz zrobić?
Chwila.
Szybko się uczy.
Gdzie ja mam zapis? Pewnie gdzieś daleko. O właśnie, dobra, zrobię cięcie, bo nie chcę tej rozmowy z Gomezem w taki sposób tu mieć.
Dobra. Chyba jest teraz ok. No, Gomez nas z odległości 100 metrów nie zagadał. <laughs> O, Bartole, jak dużo miałeś tych lutni. Nie potrzebuję. Ale słyszę kroki. Tutaj chyba jacyś strażnicy biegną. No i w sumie... O. Tak, nasz miecz bardzo fajnie podpala teraz. No i będziemy mieć teraz dostęp do miejsc w starym obozie, do których wcześniej nie mieliśmy. Na przykład od Bartola mamy klucz do składowiska. To w piwnicy. Proszę bardzo, magowie ognia jeszcze tutaj sobie leżą. O, ma moje bryłki rudy, które wydałem na szatę kiedyś. Oddawaj. Dobra. Pierścień niezwyciężoności i kulę ognia. Jeszcze miał. O, jest też Drago. Drago eliksirki i ma większy pierścień niezwyciężoności. No, tacy niezwyciężeni to się nie okazaliście. Dobra, i tutaj pewnie też będzie ten alchemik chyba. Damarok.
Jeśli myślisz, że...
Amulet dębowej skóry. No ale się dowiedzieliśmy, że Stone'a tutaj wzięli, schowali w lochach. O.
To było niepotrzebne. Teraz będziesz musiał ponieść konsekwencje.
Tak, tak. Dobra, uciekam, bo zaraz tu zginiemy. Wszyscy się na nas rzucają. Najgorzej, że z tą kuszą się rzucają. Tak, Stone jest w tym. W lochach i jest w sumie główną, myślę główną można powiedzieć, przyczyną, dla której warto tutaj przyjść. Ponieważ Stone może nam ulepszyć jeszcze bardziej nasz pancerz.
Zabójstwo przy świadkach to samobójstwo. Zapamiętaj moje słowa.
Dobra, dobra, cicho. Gdybyście się nie rzucali, to ja też bym was oszczędził. O, Arto. Nie, zaraz zginiemy chyba. Dobra, uciekamy. Jednak te pociski aż tak dużo nam nie robią, ale ci magnaci to mają niezły cios. No i w ogóle ci magnaci to mają jedne z najlepszych broni też, chyba jednoręcznych, wszyscy. Dobra, jeszcze ten tutaj się nas czepia. Co jeszcze? Och, ci przy bramie.
No. O, Torus też. O nie, wyrzuciłem napój zamiast go wypić. Torus też z kuszą się już tutaj czai. No ale nie będziemy wychodzić poza zamek. Poza zamkiem nie ma nic ciekawego. No właśnie, cienie tutaj uciekają, tylko strażnicy by z nami walczyli. O, Torus ma nasze bryłki rudy, super. <laughs> Miecz Torusa. O, jest dwuręczny akurat. Takie tutaj ciekawostki można pozbierać. Arto miał miecz Arto. <laughs> Też miał jakiś pierścień. I chciałem zobaczyć jeszcze kruka. A, swoją drogą Torres pewnie ma wszystkie rzeczy, które mu sprzedałem. No właśnie. O, dawaj te eliksiry wszystkie. A niepotrzebnie kupowałem. <laughs> U Riordiana. A resztę to chyba zostawię mu. A te wszystkie rzeczy to my mamy. Rodriguez. Ognisty pocisk. No dobra, a kruk co miał? Kruk ma miecz prawo kruka. Ale tylko eliksir? Bez sensu. O, tamten strażnik się nie zorientował, że tu się coś dzieje. A co się ze Skipem stało? O, Skip tu jest. A Skip to chyba nas nie będzie atakował, nie wiem czemu.
Pomyślałem, że zajrzę do ciebie i zapytam o to wyposażenie.
Spadaj.
<clears throat> Dobra, Skip nie jest ani po naszej stronie, ani przeciw nam. No dobra, tak, lochy mówiłem, że kiedyś zwiedzimy, one są tam i w sumie są, znaczy wejście jest tam do nich, a lochy są pod nami w tym momencie, ale chyba Gomez ma klucz do celi Stone'a, więc no, co jest? Tutaj w końcu te skrzynki można zobaczyć, ale podejrzewam, że nie ma nic ciekawego w nich, więc no. Aha, czemu nie da się tego otworzyć? Tutaj ciągle wytrychy pękają. No dobra, trudno. Tam może jakiś klucz trzeba zdobyć.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Ale mamy Gomeza.
Jak się tu dostałeś? Czekaj no. Czy to nie ty walczyłeś z naszymi ludźmi w wolnej kopalni?
Twoi ludzie nie mieli prawa jej atakować. Musiałem zapobiec twoim szalonym zapędom.
Rozmowa ze mną takim tonem wymaga pewnej odwagi. Ale zjawianie się tutaj tak po prostu to już zwykła głupota. Osobiście dopilnuję, żebyś już nigdy nie wszedł mi w drogę.
Mhm. <laughs> Gomez prawdopodobnie jest najsilniejszym ludzkim przeciwnikiem, jakiego tutaj mamy. O, i ma miecz Gniew Innosa. No to aż zobaczę, jaki to miecz. Słabszy od naszego Uriziela, ale niewiele. O, mamy klucz do lochów, mamy klucz Gomeza. Otwiera skrzynię Gomeza i coś tam w piwnicy. Większy pierścień niezwyciężoności i amulet potęgi plus 7 do siły i zręczności. No to teraz możemy się tutaj troszkę porozglądać. Kucharze zostawimy w spokoju. Otworzymy komnaty Gomeza. Coś tam w skrzynkach też ciekawego powinien mieć. Tak, tutaj jest pokój Gomeza. Tutaj w ogóle jest taka balia, w której można się kąpać, ale niestety tylko kobiety mogą tutaj wejść, na przykład ona, Welaja.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Tak. Jesteś wolna, ale nie chcesz z nami gadać. <laughs> A, mamy mściwą stal, pięść trola, trochę bryłek rudy, kuszę. Dobra, na ten moment to wszystko słabe. Ale tutaj mamy eliksir siły i lekkości. Nie, dobra, to siły jest fajne, ale lekkości to już dużo mamy. Dobra, plus 8 do siły. Jeszcze. Dobra, idziemy do stołu na teraz i jeszcze będziemy mieć piwnicę zamku do przeszukania. Wydaje mi się, że jednego magnata gdzieś pominęliśmy, a może on w lochach czeka. A jest tutaj. A, myślałem, że może pogadasz z nami. No też nas prawie załatwił. Blizna, miał miecz blizny. Dobra, uleczmy się. Może coś jeszcze na nas czekać tu w sumie. Oprócz biegających w te i we w te kucharzy. A, jest jeszcze jakiś strażnik.
Spokojnie, bez nerwów, wygrałeś!
O! Bulit, którego kiedyś tam pobiliśmy. O, nawet jacyś strażnicy też się nas boją. No i fajnie, to sobie uciekaj. O nie, wpadłem do studni. Myślałem, że to jest przejście. Nie, tutaj jest przejście. No i teraz w której celi był Stone? Tutaj dalej to chyba nic nie ma.
No, tutaj nic nie ma. Zobaczmy może tę. O, akurat pierwszy strzał się udał.
Czego chcesz? Nie wyglądasz mi na jednego z siepaczy Gomeza.
Masz rację, nie pracuję dla Gomeza.
Więc jak się tutaj dostałeś? Tylko Gomez ma klucz do lochów.
Dostałem go od niego.
Chcesz powiedzieć, że to ty załatwiłeś Gomeza?
Dokładnie.
Stary, nie wiedziałem, że stać cię na coś takiego, ale cieszę się, że ten przeklęty bandzior dostał wreszcie, co mu się należało. Ale dlaczego mnie uwolniłeś?
Usłyszałem, że siedzisz tu zamknięty i pomyślałem, że mógłbym załatwić Gomeza i zwrócić ci wolność.
Cóż, wielkie dzięki. Jestem ci niezmiernie wdzięczny. Wpadnij kiedyś do mojej kuźni, to pogadamy.
No właśnie, Stone nam ulepszy
Do zobaczenia. Przepuść.
nie broń, tylko ulepszy nam naszą zbroję. No i jeszcze trzeba poczekać, aż wróci do kuźni. To może w tym czasie pójdziemy sobie do tego składowiska całego. To jest tutaj. Też nie pamiętam, czy tutaj coś ciekawego będzie. No ale da się dostać tutaj tylko po zdobyciu tych wszystkich kluczy, więc... Dobra, może pochodnie zapalę. Co to jest? Aha, to te miecze. Od szamanów. Dobra, tu nic ciekawego nie ma. A tutaj jakiegoś szkieleta trzymają. O, a tutaj jest ta kratka, która wygląda na lochy. No, dużo szkieletów tu jest. Czy to jacyś rabusie, którzy kiedyś tutaj zawitali <laughs> i ich tutaj załatwili i nawet nie posprzątali. A jednak tutaj było tylko krwawe ostrze, taki miecz.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Dobry.
Ja tam się nie mieszam.
No i co ciekawe, tutaj jest przejście do targowiska.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Tutaj gdzie jest Fisk i reszta. No to tylko krwawe ostrze było do zdobycia. Ale widzę, że jest słabe, tylko 85 obrażeń.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra. Może już Stone się pojawił u siebie. Ale się fajnie odbiliśmy od ściany, <laughs> jak piłeczka. Stone, jesteś? Nie macie jeszcze. Czyżbyś się gdzieś tutaj zablokował? Może trzeba się przespać. Spróbujmy tak zrobić.
Okej. Nie no, nie ma go. Co się stało ze Stone'em? Podczas mojej ostatniej wizyty... Aha. Nie, tutaj. Zadanie wykonane. Uriziel odzyskał dawną moc. Saturas i jego magowie wody mają mnie chyba serdecznie dość. Chwilowo lepiej będzie trzymać się od nich z dala. Tak czy inaczej teraz czeka mnie przeprawa ze śniącym. Podczas mojej ostatniej wizyty Xardas wspomniał o możliwości wykorzystania mocy Uriziela nawet przeze mnie, maga. Jednak najpierw chcę na niego rzucić okiem. Powinienem udać się do siedziby nekromanty. No, moglibyśmy oddać Xardasowi Uriziel i zamienić go w runę. Ja się do niego przeteleportuję, ale dlatego, że chcę, żeby Stone się tutaj gdzieś pojawił. Nie wiem, czemu on się nie pojawia w swojej kuźni. Jeśli teraz go nie będzie, to chyba zrobimy cięcie, żeby się tu pojawił. Mam nadzieję, że się nie popsuł nam. O, jest.
A, jesteś. Mam u ciebie dług wdzięczności za wypuszczenie mnie z lochu. Wiesz, tak sobie myślę, nie mam nic cennego, co mógłbym ci dać, więc może zamiast tego wykuję dla ciebie coś specjalnego. Może jakiś pierścień albo coś w tym stylu.
O, faktycznie. Tak mi się coś kojarzyło, ale nie pamiętałem na 100%, że może nam chyba też jakieś pierścienie wykuć. To jest pierścień wzmacniający siły życiowe, pierścień ochronny, pierścień zwiększający umiejętności magiczne. Ale nie, weźmiemy tę opcję, możesz dla mnie wzmocnić tę zbroję. Tylko zobaczę, ile się tutaj nam polepszy. Jest 95, 25, 40, 10. 95, 25.
Możesz dla mnie wzmocnić tę magiczną zbroję?
Jasne, daj mi ją i zaczekaj chwilę.
No, na pewno taka praca trwa tylko chwilę. <laughs> Tym bardziej, że w ogóle nie używasz jej,
Oto twoja wzmocniona zbroja. Teraz jesteśmy kwita.
tylko jakieś pręciki tutaj sobie pobiłeś.
Do zobaczenia.
130, 45, 5. No to każdą ze statystyk zwiększył o 5. No zawsze coś. Teraz aż z wrażenia, że takie coś skomplikowanego zrobił, zaczął biegać po stole. <laughs>
Dlaczego Gomez kazał zamknąć cię w lochu?
Ten sukinsyn ubzdurał sobie, że spiskuje potajemnie z magami ognia. Nie zabił mnie tylko dlatego, że jestem najlepszym kowalem w całym starym obozie. No i wrzucił mnie do tej zapluskwionej celi i wypuszczał tylko wtedy, gdy była dla mnie jakaś robota.
No cóż, dobrze być kowalem.
Do zobaczenia.
Wszyscy pozostali zginęli, którzy się nie zgodzili z Gomezem. No, ale teraz mamy z głowy stary obóz, mamy z głowy Stone'a. No to możemy teraz się udać do świątyni Śniącego. No i chyba zrobię cięcie. Ale w sumie przy okazji widzę, że mamy tutaj jakiś dialog z Xardasem. No to go sobie przelecimy.
Udało mi się. Uriziel znów posiada magiczną aurę.
Niesamowite. Miecz odzyskał swą dawną moc. Dysponujesz teraz nie lada orężem.
No i to w sumie tyle. Ale weźmy może te kwestie jeszcze.
Jestem magiem. Nie wiem, czy potrafię posługiwać się mieczem takim jak Uriziel.
Jest na to sposób, ale najpierw naładuj miecz magiczną energią. Wróć jak najszybciej.
Powiedziałeś, że będę mógł posługiwać się tym mieczem, mimo iż jestem magiem?
Przyjrzyj mu się uważnie. Zauważyłeś zapewne ten duży błękitny klejnot zatopiony w ostrzu. Cała energia magiczna miecza skumulowana jest właśnie tutaj. Jeśli usunę klejnot, będę mógł stworzyć magiczną runę posiadającą wszystkie te cechy, które czynią Uriziel tak szczególnym orężem.
Magiczna runa stworzona z Uriziel?
W bitwie ta runa będzie równie niebezpieczna co sam miecz. Ale nie zapominaj, że jedynie mag szóstego kręgu może zapanować nad tak potężną magią.
No właśnie, musielibyśmy mieć szósty krąg magii, a nawet nie mamy na to dość punktów nauki. No i nie będziemy tego robić. Będziemy używać miecza. Dobra, lecimy do świątyni Śniącego. No i jesteśmy przy mieście orków. Urszak tu sobie czeka, ale to nic nie mówi. <laughs> Weźmy Ulumulu, żeby nie walczyć z tymi wszystkimi orkami. Nie musimy tego robić, więc nie będziemy. Tutaj chyba jakiś zagubiony ork będzie nam towarzyszył. Wydaje mi się, że jeden z tych podążających za nami się wcześniej zblokował i teraz dopiero go mamy. No, mieliśmy wcześniej dostęp do świątyni Śniącego poprzez zaklęcie teleportacji ze zwoju. Niestety je zużyliśmy, więc teraz będziemy musieli użyć tego troszkę bardziej drastycznego sposobu. Będziemy musieli zabrać tę ich figurkę, przy której są ci szamani. Ale gdy zabierzemy figurkę, to się orkowie na nas rzucą, mimo że mamy to ulumulu. Więc może zaatakuję ich jeszcze teraz, zanim się na nas zezłoszczą.
No proszę, zezłościł się, że nawet broń wyciągnąłem. O ja cię, co oni tacy twardzi? No nie, co za beznadziejne zaklęcia tu rzucają. No i umarliśmy.